Wiecie, co ja najbardziej lubię w gotowaniu? Eksperymenty. I dzisiaj jeden z takich eksperymentów. Thermomix jest fantastyczny. To bez dyskusji. Natomiast fantastyczne są również przepisy na Thermomix. I jest ich naprawdę całe mnóstwo. Można wybierać do woli. Ja, tak jak powiedziałem, lubię eksperymentować, więc znalazłem dzisiaj pewien przepis, którym się z Wami podzielę. I teraz wyobraźcie sobie sytuację. Jest piątek wieczór. Wróciliście właśnie zmęczeni po całym tygodniu do domu. W lodówce pustki. Nie ma co jeść. Co Wam przychodzi do głowy? Zamówię pizzę. Mnie pewnie też by przyszło do głowy, ale tak jak powiedziałem, będziemy dzisiaj eksperymentować, więc nie będziemy robili pizzy. Zrobimy za to zupę a la pizza. Co zatem będzie nam potrzebne do przygotowania zupy a la pizza? Otóż będzie nam potrzebny czosnek i cebula, będzie nam potrzebna papryka słodka, ja dodałem również paprykę chili. Będzie nam potrzebna pokrojona w kostkę szynka, będą nam potrzebne pokrojone w plasterki pieczarki, będzie nam potrzebny serek topiony z ziołami, będzie nam potrzebna śmietana i przyprawy. Bardzo dużo ziół prowansalskich, papryka słodka, papryka ostra, pieprz, sól, nieodzowna w każdej thermomixowej kuchni przyprawa, czy właściwie dodatek, bulion warzywny, odrobina mąki, dwie puszki pomidorów krojonych oraz mięso wołowe. Mięso wołowe mielone, ale o mieleniu mięsa za chwilę. Przygotowanie tych wszystkich składników zajęło mi około 15-20 minut. Zacznijmy więc gotowanie. A gotowanie zaczniemy od mielenia mięsa. Jest to czynność bardzo prosta. Nie potrzebujemy żadnego urządzenia dodatkowego do tego, żeby mięso zmielić. W Thermomixie robi się to bardzo prosto. Mianowicie kroisz mięso na mniejsze kawałki, układasz je w jakiejś misce, talerzu, wkładasz do zamrażarki na pół godziny, godzinę czasu. No i oto jest. Oto jest. I później to mięso wrzuca się do Thermomixa i Thermomix robi za nas resztę. Więc zaczniemy od mięsa.
Proszę bardzo. Tak wygląda zmielone w Thermomixie mięso. Oczywiście, jeżeli jesteście niezadowoleni z tego, jak drobno jest zmielone, bądź też chcielibyście bardziej, nie ma problemu. Ja chcę właśnie troszkę bardziej, ponieważ to mięso będzie później w zupie. No i pięknie. Naprawdę pięknie. Tak miało być. Tak właśnie miało być. Przełożymy to mięso. Przełożymy to mięso do jakiejś miski. No to żebyście zobaczyli, jak wygląda zmielona wołowina z bliska, proszę uprzejmie. Naprawdę dobrze i wystarczająco. Ciekawe, że w przepisie na zupę a la pizza ten proces mielenia mięsa i przygotowania mięsa jest pominięty. W przepisie jest po prostu mielone mięso wołowe. Dlaczego? Nie wiem, ale tak jest. Słuchajcie, gotujemy. Gotujemy. Wrzucamy jako pierwszy czosnek. Pora na paprykę i cebulę. O, już czuję zapach. Już czuję zapach cebuli, czosnku. Pysznie. Ładnie zmielone? Bardzo ładnie. Nasze pomidory z puszki. Pomidory z całą zalewą. Nie trzeba nic odsączać.
Odrobinę zgarniemy jednak cebulę na dno naczynia. I wszystko razem mieszamy. O, wygląda to naprawdę fajnie. Po odparowaniu mógłby to być naprawdę niezły sos na pizzę. Wygląda to bardzo, bardzo, bardzo apetycznie. A pachnie absolutnie pysznie. Co dalej należy zrobić? Należy przełożyć tą naszą pastę pomidorowo-paprykowo-cebulową do innego naczynia. Ciach. Odstawiamy. Teraz dodajemy oleju. Ten olej rozgrzewamy. Teraz dodajemy nasze mięso, wcześniej zmielone. Dodajemy naszą szynkę. Duszenie tego mięsa zajmie nam około 6 minut, a my mamy chwilę czasu dla siebie. Cheers! Zobaczmy, jak wygląda nasze podduszone mięso. Ach, pachnie szynką. Bardzo ładnie podduszone mięso, szynka, aromat szynki. Pysznie. Zupa na pewno będzie bardzo sycąca. Dalej. Dodajemy nasze pomidory wcześniej rozdrobnione z papryką, cebulą i czosnkiem. Nasze pieczarki.
Woda. Nasz topiony serek z ziołami. Nasza śmietana. Niam, niam. Mąka. Koncentrat bulionu warzywnego. Zioła prowansalskie. Dużo ziół prowansalskich jest. I pewnie pozostałe przyprawy. Odrobinę zamieszamy. Oj, to będzie gęsta i sycąca zupa. I co? I gotujemy. To w zasadzie wszystko. Teraz czekamy tylko, aż będzie zupa gotowa. Gotowanie potrwa około 15 minut. W razie potrzeby, jeżeli mięso nie będzie wystarczająco miękkie, wydłużymy czas gotowania. To ja pójdę sobie, nie potrzebuję tu stać i czekać. Wygląda na to, że nasza zupa jest już gotowa. Sprawdźmy, jak wygląda. Pachnie jak pizza. Spróbujmy, czy wszystko jest wystarczająco miękkie. Muszę Wam powiedzieć, że pachnie naprawdę wyśmienicie. Jeszcze uważam, że powinna się pogotować. <clears throat> Wygląda na to, że zupa nasza jest już gotowa. To co? Chcecie zobaczyć, jak wygląda nasz produkt końcowy? Ja jestem strasznie ciekawy. Zobaczmy więc. Wygląda bardzo kremowo i apetycznie. Aromat zupy unosi się w powietrzu. Ciekawe, jak smakuje. Zanim spróbuję naszej świeżo ugotowanej potrawy, muszę Wam powiedzieć, że wybrałem ją z kilku powodów. Po pierwsze, nie lubię, jak w kuchni jest nuda. Różnorodność jest rzeczą fajną, w kuchni nie może być nudno. Po drugie, zupa miała bardzo wysokie oceny na platformie Cookiedoo. Przekonajmy się, czy oceny są zasłużone. Pachnie naprawdę jak pizza, jak piątkowa pizza, którą zamawiacie do domu. Jest bardzo kremowa. Będzie naprawdę bardzo sycąca. Dominują tutaj przyprawy, konkretnie zioła prowansalskie. Zobaczmy, jak pieczarki. Bardzo dobre. Bardzo dobre. Znajdźmy może jakąś szynkę z pieczarką. Słuchajcie, bardzo dobra zupa. Naprawdę dobra zupa. Wydaje mi się, że oceny na platformie Cookiedoo są w pełni zasłużone. Ja na pewno dodam ją do mojego repertuaru ciekawych, ciekawych potraw, ciekawych zup i będę częstował nią swoich gości. Wam polecam to samo. A tymczasem serdecznie Was pozdrawiam i do następnego razu.